Korekcja małżowin usznych. Jest to najczęściej wykonywany zabieg u dzieci. No, przyczyna jest wiadomo, odstające małżowiny mogą być przyczyną kłopotów z otoczeniem, z rówieśnikami, którzy często próbują dokuczać takiemu dziecku. Dlaczego powstają odstające uszy? Pierwszym powodem jest niewłaściwe wykształcenie się niektórych elementów ucha, tak zwanej grobelki i odnóg, przedniej i tylnej. Jeżeli ucho jest w tej części źle wykształcone, no to nie mamy spłaszczenie w tym miejscu ucha, co powoduje, że małżowina staje się bardziej odstająca. Drugim powodem jest z kolei nadmierne wykształcenie się tego elementu głębokiego, który jest nazywany konchą. Jeżeli ona jest bardzo głęboka, to ucho wtedy również staje się bardziej odstające. Zabieg operacyjny polega na tym, że staramy się przywrócić normalny wygląd tych elementów. W związku z tym odkształcamy tak ucho, żeby przywrócić jego normalny, w zasadzie prawidłowy wygląd i dzięki czemu małżowina jest mocniej przyłożona do czaszki. Wykonuje się to przez odpowiednie nacięcie chrząstek albo czasami wycięcie fragmentu chrząstki, które pozwala nam na uzyskanie tego efektu. Uszy, jak wyglądają po operacji, w dużym stopniu zależy, jak wyglądają przed operacją. Tak naprawdę my nie mamy symetrycznych małżowin usznych. Jak się przyjrzymy każdemu, na przykład ja również mam jedno ucho troszeczkę inne niż drugie, to wtedy oczywiście te uszy też tak idealnie, identycznie nie będą. Aczkolwiek pacjenci i pacjentki najbardziej zwracają uwagę na to, przede wszystkim na symetrię, czy są symetrycznie przyłożone. Staramy się to zrobić i zazwyczaj to się udaje, aczkolwiek czasami bywa tak, że w celu uzyskania rzeczywiście oczekiwanego przez pacjentkę efektu trzeba zabieg na jednym uchu powtórzyć, żeby uzyskać prawie idealną symetrię.